Siemano mordeczki, witam was w kolejnym odcineczku. Dzisiaj postanowiłem, że nagramy sobie jak czyścimy Malczana, bo się pobrudził po ostatnich jazdach, więc co, lecimy z tematem, yo! Mordeczki, z racji tego, iż sprzęt stoi w garażu, który jest jeszcze e, nieskończony. Trochę się nasypało o niego takiego pyłku, że tak powiem. Szyby są jeszcze brudne po ostatnich moich jazdach w śniegach. Trzeba będzie to wziąć, wyczyścić. No i szyba cała, bo uwalone to wszystko. Lampy, to wszystko przecież to na palcu wszystko zostaje. Trzeba ładnie wyczyścić. Dobra mordeczki, teraz e, tak wygląda komora silnika. Pasowałoby to jakoś, no ten syf mi chodzi jakoś ogarnąć. Tu wszystko tą klapę. I co najważniejsze, to schodzi tak no palcem, więc na razie spróbuję to na sucho pościerać, bo nie chcę, wiecie, żadnymi płynami go drzeć, bo szkoda blachy, zwłaszcza tak cienkiej, jaka jest w elegantach, prawda? Więc co, bierzemy się za robotę. Najtrudniejsze, mordeczki, w tym całym myciu jest podmywanie o tych tutaj, tych szczelin, tego wszystkiego, bo wbrew pozorom maluch ma bardzo dużo takich, wiecie, takich wcięć, takich, kurczę, drobniuteńkich, co nie? No takie tu to wszystko podoczyć, jak się chce, to jest naprawdę trochę z tym roboty jest, wiecie? Jedyne, czego się obawiam czyścić, to tutaj tego, no, no silnika, co nie? Bo jego by też można było ogarnąć. No ale się boję, że woda wleci tam, gdzie nie powinna i wtedy będzie Lipton, wiecie. Wyczyścić, wyczy jakoś, no, wydostać wodę z miejsc, w których nie powinna być, jest przesrane. Ale no, prawdę mówiąc, ten silnik nie jest jeszcze tak tragicznie uwalony, więc myślę, że będzie git. A tutaj to jest w ogóle masakra. Na sucho, bez żadnych tych, po prostu przecierałem, co nie? Jaki jest efekt? Mi się wydaje, że ten maluszek nigdy nie był tak czyszczony. W sensie o tutaj ta klapa, co nie? I <laughs> dlatego tak wyglądasz, że ten osad to już taki, no już bardzo stary sprzed lat lat. Jest taki efekt sztos, co nie? Ja i mój maluszek. Lecimy dalej, yo!
Oj tak, wariaci, sprzęt udało się nam wyszurować. No, nie jest on jakoś tam, wiecie, jakoś mega czysty, ale, ale tak z grubsza, żeby coś tam było czyściej, to zawsze coś, prawda? Ja się z wami żegnam, maluszek wyczyszczony. No i cóż, moi parafianie kochani, widzimy się niebawem w kolejnym odcineczku. Ten był taki chilloutowy może, niezbyt interesujący, no ale no, wiecie co się dzieje z Malczanem, prawda? A więc cóż, na dziś to by było na tyle. Ja się z wami żegnam. Ciao, ciao!